Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
W niedzielę piłkarze Zefki Kobyla Góra pokonali u siebie Tulicję Tuliszków pięć do trzech. To było przekonywujące zwycięstwo i przede wszystkim przełamali tym niemoc ostatnich kilku spotkań. Trener Zefki Bartosz Medyk jest przekonany, że zmierza to w dobrym kierunku.
Sportowy Eter.
Jesteśmy na etapie budowania zespołu, mimo że to jest szósty mecz. Nie graliśmy wszystkich meczy w jednym składzie. Dużo było zmian w każdym meczu i to chyba ta słabość również, również tych porażek. Piłkę nożną oceniamy w ten sposób, że ważna jest konkurencja, ważna jest stabilizacja zespołu, ale przede wszystkim wola odniesienia zwycięstwa. I dzisiaj właśnie ten ostatni argument chyba zdecydował. Chcieliśmy bardzo wygrać ten mecz, więc to też było widać w poczynaniach naszego zespołu w grze ofensywnej.
Trenerze, no, trener zawsze stawiał na ofensywny futbol, natomiast jeśli chodzi o obszary, to to fajnie wygląda w Zefce. Gorzej z grą w defensywie. Bardzo proste błędy doprowadzają do sytuacji rywali.
Dlatego gramy w tej lidze. Gdybyśmy połączyli jeszcze bardzo skuteczną grę obrońców z tym, co możemy zrobić z przodu, byśmy byli naprawdę, grali albo o pierwsze miejsce, ewentualnie w wyższej lidze. Ale tak oczywiście to są, jakby to jest cel każdego trenera, żeby poprawić skuteczność w każdej formacji i w grze ofensywnej, i w grze defensywnej.
Trenerze, środek tabeli to jest absolutnie maksimum, na co stać Zefkę, czy też wierzy pan w swój zespół?
Nie, nie, tutaj gramy o najwyższe cele. Wydaje mi się, że pierwsza trójka jest w zasięgu nas wszystkich tutaj. Zespół ma duży potencjał. Tak jak powiedziałem, są słabsze momenty, natomiast musimy popracować, wyciągnąć wnioski przede wszystkim z tych naszych błędów i wydaje mi się, że jesteśmy w stanie naprawdę zająć wysokie miejsce w tabeli.
Ta mieszanka rutyny z młodością w Zefce to będzie skutkowało miejscem premiowanym do awansu na koniec sezonu?
No nie, tak daleko może nie sięgamy, natomiast chcemy grać w każdym meczu o zwycięstwo, taki jest cel. Przygotowujemy się indywidualnie do każdego meczu, bo staramy się znaleźć taktykę odpowiednią do każdego rywala. Nie myślimy o tym, co będzie na koniec sezonu. Dzisiaj walczymy o to, żeby ten zespół był zbudowany, żeby można było powiedzieć, że młodzi zawodnicy mają tutaj duży potencjał do rozwoju, bo tu jest sporo zawodników właśnie z dużym potencjałem, którzy są bardzo, bardzo młodzi, stażem, więc dla nich w sumie ten zespół jest budowany.
Środa, mecz Pucharu Polski z G K S-em Rychtal, który z pewnością będzie chciał się odkuć za ligowy nieudany start.
Tak, to jest sport. Przypuszczam, że w każdym meczu każdy chce wygrać. My podchodzimy do tego, że Puchar Polski jest tym momentem właśnie, żeby zawodnicy ci młodsi pokazali swój potencjał. Ja w nich wierzę, my sobie damy radę. Wydaje mi się, że będzie ciekawe widowisko. Zapraszam wszystkich na mecz do Rychtala.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.